Dzisiaj nagrywamy odcinek z Brookhaven, jak jestem cały dzień na niebiesko. Byłam taki film, ale źle mi wyszedł, więc go usunęłam. I będzie też challenge oczywiście na różowo. Nagram go dzisiaj, a nie wiem, kiedy wrzucę. No to tyle mogę wam powiedzieć. Muszę teraz swoim hobby z horsem. No, bo widzę, że niektórzy mają zajawki na hobby horsy. Ja oczywiście nie jestem koniarą, ale warto sobie pojeździć. Powiem tyle. A, żałuję, że piszę. O, wejdzie sobie na moją posesję. Chyba śnisz. Ban. Sorry, ale ban. Sorry, ale chcesz wejść na moją posesję? To nigdy w życiu. No i tam będę jeszcze różne challenge robiła. Że mogę. A, to nie jest niebieskie, dobra. No i że po prostu muszę się najlepiej poruszać po niebiesko. No i że jeszcze muszę sobie sekretny dom zrobić. Nikt mnie nie poprosił o tą prośbę. Ale sama to odkryłam. No to mogę się trochę zorganizować moich myśli. Bo jeśli ktoś nie wiedział, to też nagrywam sekrety. I nagram tam dwa vloczki. No i dzisiaj sobie jakoś urządzę tą chałupę dużą. No i piszcie, co mam jeszcze robić. I co udawać. Co i co. Nie wiem, jeśli jeszcze czegoś napiję na żywo. No to tak. Bo tego gadania czasem może. No i nie zapomnijcie dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Jak chcecie być na bieżąco, imprezka na 200 subów się opóźni. No będzie w Dzień Dziecka. Chciałam taką imprezkę zrobić Dzień Dziecka. Więc na pewno tam specjał wyczekiwaliście. Wyczekiwaliście znaczy się. No to zrobię wam. To jest moja baza. I chyba, no i jeszcze, że tej cud, żeby hit, żeby był, żeby nikt o tej bazie nie wiedział. Że po prostu nikt nie wiedział o tej bazie. Nikt a nikt.
Bo to będzie... I tak też mam jakieś kryjówki. Słuchajcie, ja też mam takich milion kryjówek, więc spoko. I warto mieć taką jedną jedną. To no niestety chyba tutaj utknęłam. Brawo dla mnie. O, ładnie. A, zawsze trzeba na te poduszki. I tak to nie jest taka najlepsza kryjówka, słuchajcie. Więc jadę swoim zaufanym. No jeszcze na pewno pojeżdżę sobie helikopterem, bo mogę go używać. Słuchajcie. Muszę oczywiście mieć kartę jakoś. Ale trochę się boję w tym miejscu przebywać. Ale czegoś nie robi, żeby coś pokazać. Bo raz mi się kiedyś coś taki twór wyskoczył. No więc się trochę wystraszyłam. Ale lecimy. Jeszcze wleciał jakiś nowy short, więc polecam wam wpadać. Tyle mam do powiedzenia. To tak moja strzelba. Bo tutaj chcę poćwiczyć, słuchajcie. Bo tu się tutaj szykuję. Bo mój brat będzie pracował. Bo brat Matiego będzie pracował w wojsku. I on tych szczelb oczywiście nie potrafi. Więc jego dziewczyna i ja muszę zrobić. Jeszcze tutaj sobie postrzelam. No żeby ja, że nie idę do wojska. Bombę. Lepiej bomb nie używać. Jest nowa aktualizacja, kochani. Więc polecam wam wpadać. No to zaczynamy już całkiem. No, żartuję, to nie będzie jakaś historia. Ups, ale jak teraz stąd wyjść? Po prostu obrabuję bank. Więc kiedy jakiś widz jest ze mną na serwerze, ale wątpię. Po prostu muszę wyjść jakoś. I kraść. Gdzie ukraść pieniądze? Widzowie, stąd się nie da wyjść. Więc uciekam, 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 uciekam.
Uciekam, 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 uciekam. Dobrze, że jest te płynne przejście. Uciekam, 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 uciekam. Udaję, że nic nie wiedziałam. Ale pieniądze tam zapomniałam. Przepraszam, widzowie, ale niestety trzeba wyjść. No ale oczywiście wejdę na serwer cała i zdrowa. No jakby to wam powiedzieć. Więc dajcie mi chwileczkę, żeby się ogarnęłam. No już jestem na serwerze. Może mi się jakiś lepszy serwer trafił? Nie, nie trafiłem. Mam witam Brookhaven. I teraz będę tańczyła dla was. Oczywiście na shortsach powinnam tańczyć. Ale łapy gangster. A co to jest za taniec? Bo nie wiem. On się bardzo spodobał i go używam przez cały czas. No to jest taka końcóweczka tego filmiku. No to tylko wam pokazuję mój ulubiony taniec oprócz makareny. No to pa wszystkim!